Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i ziomki, dzisiaj robimy kozackiego pranka na elvisoo. Tak, dzisiaj go sprankujemy w taki sposób, że przyjdziemy po prostu do jego sklepu i powiemy mu, że oficjalnie jego sklep jest nielegalny i po prostu musimy go zamknąć i serio, on będzie pewnie przerażony, o co chodzi, co się w ogóle dzieje, więc serio, koniecznie oglądajcie do samiutkiego końca, ponieważ no to może się wydarzyć dosłownie wszystko. No i tak, ziomki, pamiętajcie też o tym, żeby w ogóle tutaj zostawić subika, no i serio. Teraz możemy już po prostu lecieć, jak już zostawiliście subika, mam nadzieję, że tak jest, więc serio, lecę właśnie teraz tutaj do elvisoo i zobaczmy, co on tutaj kombinuje, bo musimy jakoś go sprankować, tylko czekajcie, czekajcie.
<laughs> Płatność tylko emeraldami.
Jeszcze jedna ważna sprawa, ponieważ my musimy jakoś właśnie teraz to zrobić to w taki sposób, aby właśnie elvisoo to łyknął, bo jeżeli tego nie łyknie, czyli po prostu no jakoś się skapnie, że coś jest mega nie tak, no to ten prank już w ogóle nam nie wyjdzie, więc musimy jakoś do niego zagadać w taki sposób, żeby to było takie bardzo, bardzo wiarygodne, więc tak. Dobra, idziemy sobie teraz o tutaj, tylko kurde, jak to zrobić? Dobra, weźmy jakoś może rzeczy stąd. Wow, w ogóle czemu tu są poniszczone lampy? Jakby dlaczego? Aha, czyli pewnie znowu przyszedł i to zgrifował, no oczywiście, no. Ale to już jest taki griefer ogółem serwerowy, co nie? Prawda, elvisoo? Okej, dobra, chyba to znaczy tak.
<laughs> No i co, pajacu? <laughs> Co tam?
Dobra. Gdzie mam jakieś kraty? Kurde, ej, nie mam ich przy sobie, ale jakoś sobie poradzimy. Dobra, idziemy, wchodzimy z bronią i mówimy, że gościu, jest twój sklep zamknięty. elvisoo, mam złe wieści.
Porywacz! Znowu ten porywacz!
<laughs> On już się boi. Dobra, idziemy. <laughs> Cześć, elvisoo.
Porywacz! Porywacz!
elvisoo!
Nie!
Uspokój się.
Nie! Mam cię dość!
elvisoo, mam złe wieści, chodź, musimy pogadać.
Aberka cię wydali z miasta.
Ale przecież on wie o wszystkim, że to był prank.
To był prank?
A ty nie wiedziałeś?
No nie powiedziałeś mi.
<laughs> No faktycznie zapomniałem, szkoda.
Jesteś największym draniem, twój sklep pójdzie z dymem w tej oto sekundzie.
<laughs> A ty, elvisoo, mam dla ciebie złą informację, jeżeli nie radzę ci nic niszczyć. Pamiętasz, jak to się ostatnio skończyło? Okej, raz.
Nie, nie, sorka, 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 przepraszam.
To jest jedno uderzenie.
Przebiłem ci rękę.
No i co? Jak się teraz czujesz? No i jak się teraz czujesz? Myślę, że...
Skompromitowany.
No więc elvisoo, chciałem...
Ale wiesz, czego jestem dumny?
No ale nie dasz mi przejść do rzeczy. Ogółem twój sklep jest zamknięty. Koniec, kropka.
Okej, dla ciebie jest zawsze zamknięty, a co?
Nie.
Ej, zepsułeś obraz, frajerze.
Nie chodzi o to, że jest po prostu teraz zamknięty, tylko...
No dla ciebie jest zamknięty, w łepek się puknij.
Dobra, nie rozumiesz. Bierzemy rzeczy i idziemy stąd. Wszystko...
Ej, to moje pieniądze! To moje pieniądze są!
elvisoo, one nie są już twoje.
One są moje!
Były.
A teraz są czyje?
Teraz? Teraz są już niczyje, idą do skarbu państwa. Elvisoo, stój w imieniu prawa!
Nie.
Stój!
Nie zatrzymam się. Nie zatrzymam się.
Jeden strzał i nie żyjesz.
Będę gnał do Ender Chesta, żeby bronić swojego. Wolny interes.
Elvisoo, Elvisoo, ja uważaj, mam cię na strzelę.
Wolne interesy. Zdążę. Mam dwa serca.
Nie no, farciarz, ale dobra. Słuchaj, jeżeli nie oddasz pieniędzy, wiesz jak to się skończy.
Oddam ci cały towar ze sklepu, ale błagam, nie moje cenne dolary.
<laughs> Chcesz do poprawczaka znowu? <laughs> Co za gość. No i jak, Elvisoo? Elvisoo? Ej, on...
Co, dogadamy się czy jak?
No ja myślę, że ja nie chcę biegać cały odcinek.
Dobra, stój, bo to podpalę, stój, bo to podpalę będzie dla ciebie.
Okej. Ja mogę sam strzelić.
Strzelisz we mnie teraz?
Strzelę, tylko boję się, że nie trafię, więc radzę ci nie...
No właśnie! Czyli jesteś teraz bezbronny?
Elvisoo, jeżeli ja trafię w TNT, to jest z twojej winy.
Dobra, nie, stop, <laughs> zaraz będzie na mnie. Dobra.
No, więc radzę ci po prostu się poddać i tyle w temacie.
Okej, dobrze, jakby...
<laughs> Patrz, dron.
Jaki dron?
Widziałeś? Latający, już lecą po ciebie.
Zestrzel go, zestrzel go, obserwują nas.
Nie, to była pszczoła.
Tam jest, za drzewem jest, jaka pszczoła, co to jest pszczoła?
Elvisoo, weź sobie jaj nie rób. To jest to czarne takie latające.
Muchy? Ale muchy?
Elvisoo, idziemy.
A mucha? No dobrze.
Idziemy do twojego sklepu, nie rozumiesz czegoś, Elvisoo?
Ale dlaczego chcesz mi zamknąć sklep, stary? Nie wiem dlaczego.
Ponieważ ty nie wiesz, że on jest nielegalny, nie był zarejestrowany, przecież...
Ale pisałem na Aberki list oficjalny.
Ale nawet nie miałeś tutaj... Ale nie miałeś znaku, że powstaje tutaj sklep i został wybudowany nielegalnie, przez co budynek musi zostać rozebrany w ciągu 2 dni.
Ale... Nielegalnie to ty oddychasz, człowieku.
W ciągu 2 dni ten budynek będzie rozebrany, więc radzę ci się pakować.
Okej, to zacznijmy od razu, nie?
Radzę ci się pakować.
Nie no, chyba sobie ze mnie kpisz, zimny draniu.
Dobra, czy mam przyjść i ja to zrobić, czy ty to zrobisz grzecznie?
Ale nie, to jest przecież wszystko moje, zobacz, to są moje skarby. Nie masz prawa, nie, według prawa Holandii nie masz prawa ich nawet tknąć, bo jesteś zwykłym robakiem.
Dobra, to... Elvisoo, szykuj skrzynki.
Na co skrzynki?
Dobra, spokojnie, już możesz się pakować.
Czekaj, ale ty mi chcesz zaraz mówić, że z tej racji, że mój sklep jest nielegalny, możesz sobie przywłaszczyć cały sklep?
Nie, ja go nie przywłaszczam, ja po prostu musisz opróżnić jego zawartość na zewnątrz, a ona wtedy staje się, wiesz, no już nie.
Żartujesz ze mnie? Nie no, stary, nie.
Więc Elvisoo, no możesz na przykład to tutaj je mieć, proszę.
Żartujesz chyba ze mnie. No ale nie, stary, to jest jakiś po prostu totalny żart, tak nie może być!
To nie jest żart, gdy tutaj masz powiedzmy 5 minut na spakowanie się, pożegnaj się z budynkiem.
To jest mój sklep! Tak nie ma być! Czekaj, mam na ciebie pytanko, czy teraz mnie na 5 minut może jakoś zostawisz, stary?
Nie, muszę być przy tobie, bo możesz zwiać z towarem, więc szybko, szybko. Dobra, ej ziomki, na chwilę dam mu spokój, ale tak ogółem, co chciałem powiedzieć, to to, że wydaje mi się, że on to chyba łyknął, więc jest beczunia totalna. Tylko teraz musimy się jeszcze jakoś ponabijać trochę, bo serio, teraz tak było, okej, było zabawnie, ale chcę jeszcze się trochę pośmiać, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej, Elvisoo, Elvisoo, a te szyby to są legalne oby na pewno?
O co to chodzi?
Okej, zobaczmy.
Stary, jem kolację, daj mi spokój.
Elvisoo!
Co? Co znowu ode mnie chcesz, ty pacanie, ty jeden, ty.
Przyznaj się! Przyznaj się, widzisz tą szybę?
Mhm. No i co z nią?
Chyba widzisz, co z nią jest nie tak, prawda?
Nie widzę.
Nie widzisz? Chcesz zobaczyć? Ma więcej? Proszę.
Nie! Nie, Agentix, błagam!
Proszę, nie bądź uczciwy, Elvisoo.
Ale co ja zrobiłem?
Masz się pozbyć okien ze swojego sklepu.
A jaki paragraf?
27. Podatek od okna. <laughs>
Jesteście złodziejami!
Nie jestem złodziejem, dobra. Pyk. Pyk.
Podatek od okna, podatek od sklepu, podatek od wszystkiego.
Nielegalne okna! Nielegalne okna tu masz, Elvisoo.
Odbiło ci, zapłacę ten podatek, ale no dobra, powiem ci teraz tak.
<laughs> I jak... Były szybki, nie ma szyby.
Mam twój podatek w nosie, bierz sobie te szyby, ale nie dam ci ani złamanego grosza, ty oszuście, naprawdę.
Ale ja cię nie oszukuję, Elvisoo.
Staram nowe podatki.
Ty musisz po prostu wynieść swój asortyment sklepu, nie rozumiesz tego?
Mhm.
Musisz się go pozbyć. Do skrzynek, które są na zewnątrz.
To jest haracz, to jest haracz.
Haracz? Za co?
To jest haracz dla wolnych handlarzy.
Ja po prostu nie wierzę, Elvisoo. Nie rozumiesz? Abra mnie tu przysłał.
Masz jakiś dowód na to?
Tak. Dobra, słuchajcie, zaraz go zrobimy, ale napiszemy to w taki sposób, jakby to Abra napisał. Dobra, bierzemy tutaj parówki w sosie keczupowym, okej. Siema, jestem Abra i Elvisoo ma zamknąć sklep, a ty mi w tym pomożesz. Podpiszmy to jako Abra. Okej. Abra, okej. Teraz jest git. Elvisoo, nie wiem, uwierzy, nie uwierzy, ale idziemy mu to dać. Elvisoo, Elvisoo, tu masz wiadomość od Abry.
Tak, o co znowu chodzi, ty paskudny najemniku?
<laughs> No i jak tam opróżnianie sklepu idzie? Nadal nie opróżniłeś. Czy ja mam się za to wziąć? Elvisoo?
Tak, o co chodzi?
Mam się wziąć za opróżnianie sklepu?
A wiesz, za co możesz się wziąć?
Dobrze, dobrze. Ja teraz idę się pozbyć reszty okien.
Jesteś walnięty, jakby naprawdę. Jakby miałem spoko humor, ale mi go zepsułeś, wal się, naprawdę.
<laughs> Czemu te okna?
Nie wiem, nienormalne to jest, to jest jakieś nienormalne. Ja jeszcze złożę na pana skargę.
<laughs> Spoko, składaj. Do kogo złożysz ją? Do Abry, który mnie tu przysłał?
Do Maciocha.
<laughs> Ale Maciocha tu nie ma. Elvisoo, czy ja słyszę TNT?
Tak, a co?
No to myślę, że pożałujesz tego, że je
Czekaj, jakie TNT? O czym ty mówisz?
Elvisoo, nie radzę...
Nie! Ej, nie, teraz tak bez beki. Byłem w sklepie, stary, nie było tutaj żadnego TNT, nie wiem, o co chodzi.
A, może owca i trawa, okej. Więc tak, bierzemy.
Nie, bo teraz mnie serio wystraszyłeś, bo pomyślałem, że mogę trzy abry wybuchnąć, nie? Mój prank. Czy to nie było TNT, tak?
A może było?
Elvis, dobra, nie wiem ziomki jak to idzie, ale naprawdę, sobie wymyślimy jakiś podatek od okien i musimy mu okna rozwalić. Nie wiem, czy, jak dla mnie, on wie, że coś jest nie tak, ale po prostu woli już to zrobić. Elvisoo, a ta kasa to na pewno sprawna była?
Tak? Nie, była sztuczna, tylko po to, żeby jakaś tam, wiesz, była.
O, o! A napiwki to były spisywane wszystkie legalnie?
Nie było żadnej kasy. Wszystko było zcheatowane. Wszystko dostaliśmy od Bobo, który ukradł ten pieniądz, a który ukradł mi to mi, który ukradł to tobie. Więc wszystko właściwie jest z twoich pieniędzy.
Aha.
<laughs>
Aha, aha, dobrze, Elvisoo, rozumiem, rozumiem. Te kwiatki też zabieramy, wiesz o tym, prawda? Ty wiesz, ty wiesz.
Kolejny.
Dobra, więc ty, tak, pozbądźmy się ich, co nie? Jak tam się czujesz?
Dobrze!
Wszystko dobrze?
Tak jest!
<laughs> Szczęśliwy jesteś? <laughs> Ja też bardzo jestem szczęśliwy.
Tak!
<laughs> XD, on nie wie, co chyba ma zrobić, ale... Kurde, on nadal się nie skapnął, aż mnie to dziwi.
What the... Jaki on jest psycholem.
O, Elvisoo, widzę, że jeszcze lampek nie wyniosłeś.
To może jeszcze podatek od światła, co? A może w ogóle wprowadźcie podatek od oddychania?
<laughs> Zapomniałbym. Przepraszam, zapomniałem.
Czego zapomniałeś tym razem?
<laughs> Świateł zabrać, bo nie płaciłeś za prąd. <laughs> A wiesz, co jest najlepsze, Elvisoo?
No co? Co jest najlepsze?
<laughs> Każda z tych rzeczy była po to, żeby cię strollować. <laughs> Musisz sobie chyba nowe szybki kupić, bo te to jakieś takie kanciaste ci wyszły. <laughs> Dobra, wiejemy, wiejemy, wiejemy.
Jesteś draniem! Jesteś zimnym draniem, ja ci gwarantuję!
<laughs>
Ja ci gwarantuję, że to... Że jeszcze nie pamiętasz, okej? Ja ci gwarantuję, że jeszcze pamiętasz Elvisoo Minecraft, który twój sklep spali!
Oczywiście.
Spali!
Ale tutaj nie ma straży pożarnej, uważaj, bo jeszcze za bardzo się spalisz. <laughs> Elvisoo, jak się czujesz?
Jesteś...
Jak się czujesz po tym, jak zostajesz sprankowany?
Z chęcią bym cię wyzywał, ale tego nie zrobię z samego szacunku do siebie. Dziękuję bardzo.
<laughs> No ale jak tam się czujesz? No powiedz.
Nie odzywaj się do mnie!
Może ci pomóc Elvis, a pomóc ci itemki zagarniać do sklepu?
Nie odzywaj się do mnie!
Chodź tutaj, mogę ci pomóc, serio, bo przesadziłem z tym prankiem, co nie?
Wal się. <laughs> Dlaczego on mi nie zaprowadzi swojego sklepu w spokoju?
<laughs>
Ja chcę mieć tylko klientów i trochę dolarów.
Cicho, cicho i idź, cicho i masz wziąć...
Jesteś draniem! To wszystko jest twoją winą!
Cicho i ładuj towar.
Wszystko!
Elvisoo, chodź. Chodź, Elvisoo. Pomogę ci wszystko ładować, chodź ze mną.
Nie.
Naprawdę. Pomogę ci.
Nie.
Na pewno nie?
Nie.
Okej, to może ten zombie. <laughs> Nie sądziłem naprawdę, że ten zombiak go zabije. Myślałem, że sobie żarty robię, ale XD, przecież on zginął od zombiaka. Ziomki, ja już nie wiem, co tutaj mówić, ale poczekajmy, aż on tu wbije. Poczekajmy. Serio, on musi być tak dosłownie na skraju takiego wkurzenia maksymalnego, więc ziomki, serio, to jest jakaś beczunia. Cześć, elvisoo.
Cześć.
Jak tam u ciebie?
Jak sam zauważyłeś, na każdym odcinku tryskam energią, jestem ogólnie takim, wiesz, sympatycznym ziomeczkiem, nie?
No.
Do ciebie straciłem taką właśnie sympatię, Agentix.
<laughs> Dobra, ziom, ogółem chodź, pokażę ci coś fajnego. Tutaj ma...
A wiesz, co ci mogę pokazać?
Tak, <laughs> miłego zbierania życzę.
Co się dzieje? Czy to jest, nie wiem, sen, bajka?
<laughs> Nie no dobra, serio, już ci wezmę tutaj to włożę chociaż, ale...
Jakby jesteś złodziejem, od tego zacznijmy. Jesteś oszustem, jesteś kradziejem, jesteś podszywaczem, jesteś porywaczem.
Mogę ci oddać Tomki łap. Odłożę ci.
Co jeszcze wymyślisz?
<laughs> Z zimnym draniem.
Mhm.
Okej, to ci dam, to ci dam, to ci nawet drabinkę ci dałem. Wow, ej, to ty mnie bijesz, elvisoo?
To był zombiak.
Dobra, to więc dziękuję za inspekcję BHP, wszystko się zgadza, do widzenia.
To był zombiak. A wiesz, co się jeszcze zgadza? Że twój sklep zniknie.
Co?
Zapamiętaj te słowa.
Twój też zniknie.
Zapamiętaj te słowa, zimny draniu.
Twój zniknie.
Ty zimny, zimny, zimny draniu! Wal się!
Dzięki za cegły do sklepu.
Dzięki!
Nie ma za co. Ty, mamy darmowy produkt. Dziękuję, elvisoo, potem go sprzedam 2 razy drożej niż u ciebie.
Pozdro!
Dobra, więc serio, ziomki, w tym momencie my już ten odcinek tutaj kończymy. Myślę, że serio, elvisoo się tutaj wkurzył, ale jednak... On tu wrzucił creepera? Czy on tu wrzucił creepera <laughs> celowo? Dobra, już nie wnikam, ale chyba go tutaj mógł przysłać nawet, serio. Mógł go po prostu tutaj przysłać, więc serio, w tym momencie to już na tyle. Chciałem by jeszcze tam zobaczyć co u niego, ale widzę, że on się tutaj zabunkrował i chyba nie chce mojej obecności.
No raczej nie.
No chyba nie, więc serio, w tym momencie koniecznie zostawiajcie subika. Ja czuję, że on po prostu będzie chciał się zrewanżować, więc koniecznie oglądajcie, bo no tu może się dużo po prostu rzeczy wydziać. Więc ziomki, subik. I pamiętajcie, odcinek godzina 10, live'iki godzina 19, więc serio, to byłoby już na tyle na tym filmiku. Do zobaczenia na następnych, no i cześć!